Nagródźmy wielkimi brawami wszystkich uczestników właśnie tego poloneza. Wielkie brawa! Wielkie brawa dla wszystkich uczestników poloneza.
Witam wszystkich.
W imieniu uczniów klas maturalnych jest nam niezmiernie miło powitać na dzisiejszym balu studniówkowym dyrekcję, szanowne grono pedagogiczne, pracowników szkoły, zaproszonych gości, rodziców i Was, koleżanki i koledzy. Dzisiejszy wieczór jest wyjątkowy. Uświadamia nam, że już za sto dni staniemy przed najważniejszym w naszym życiu egzaminem, który pozwoli nam przekroczyć symboliczny próg dojrzałości.
Tak niedawno przekraczaliśmy próg naszego liceum i technikum. Przeżywaliśmy tutaj wzloty, upadki i swoją młodość. Na pewno będziemy wspominać najweselsze i najtrudniejsze sytuacje w szkole, w których towarzyszyliście nam wy, drodzy wychowawcy i nauczyciele, oraz staraliście się prostować nasze ścieżki, cierpliwie tłumaczyć, w jaki sposób szukać prawdy i swego miejsca w życiu. Dyrekcjo, kochani nauczyciele, pragniemy złożyć słowa gorących podziękowań za wszystko, za ciepły uśmiech, tak bardzo potrzebny w chwilach zwątpienia, za stwarzanie rodzinnej atmosfery, za każdą porcję wiedzy, którą nam przekazywaliście. To dzięki Wam poznawaliśmy tajemnice, zmienialiśmy swe poglądy i zapatrywania na otaczający świat. Pragniemy złożyć ukłon w stronę naszych wychowawców, pana Arkadiusza Wawrzyńczaka i pana Tadeusza Życińskiego, którzy nigdy nie tracili sił, by przemawiać nam do rozsądku, który w młodzieńczym życiu gdzieś ginie. Serdecznie dziękujemy i jednocześnie przepraszamy za stworzony trud i popełnione błędy. Chcieliśmy również serdecznie podziękować pani Marcie Kozieł za trud i poświęcenie, z jakim przygotowała nas pani przez ostatnie miesiące do uświetnienia dzisiejszego balu zatańczeniem poloneza. Nie zawsze było łatwo, ale wspólnymi siłami udało nam się osiągnąć cel. Mamy nadzieję, że ten taniec rozpoczynający studniówkę długo pozostanie w naszej pamięci. Dziękujemy również władzom miasta za pomoc i wsparcie przy organizacji studniówki. Jest nam niezmiernie miło, że jesteście z nami w tym ważnym dla nas dniu. W tym uroczystym dniu pragniemy również podziękować naszym rodzicom za to, że przez cały czas opiekowali się nami, podtrzymywali na duchu w chwilach słabości i przygotowywali do życia. Coś się kiedyś kończy i coś się zaczyna. Fragment naszej drogi życiowej związany z tą szkołą, z tym liceum i technikum powoli, nieubłagalnie dobiega końca. Chcemy, by były to miłe wspomnienia. Dzisiejszy wieczór niewątpliwie będzie jednym z nich. Niech ta studniówka dostarczy nam wszystkim tutaj zgromadzonym wielu wspaniałych wrażeń i wspomnień. Dziękujemy i prosimy o zabranie głosu przedstawiciela rodziców.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, w imieniu rodziców tych oto młodych ludzi stojących tu przed nami, również chciałabym gorąco przywitać wszystkich zebranych gości. Mijają już cztery szkolne lata od momentu, gdy większość z nich, młodych ludzi, przekroczyła progi liceum i technikum. Cztery jakże długie i jakże krótkie lata.
Okres wytężonej pracy nauczycieli, wzlotów i upadków naszych dzieci, chwil szczęścia i radości, czasem smutku i żalu. Pragnę serdecznie podziękować dyrekcji i nauczycielom szkoły za te lata trudu, które upłynęły nam nad kształtowaniem tych młodych ludzi, za poświęcony im czas i wysiłek. Dziękuję wychowawcom za opiekę nad klasą, cierpliwość i wyrozumiałość w stosunku do naszych dzieci. Dziękuję wszystkim pracownikom szkoły. Wszystko ma gdzieś swój początek i zbiega się w jakimś punkcie. Nauka w liceum i w technikum dla naszych dzieci już niedługo zakończy się. Za sto dni przystąpią do egzaminu maturalnego. Natomiast dzisiejszego wieczoru czeka ich ten wyjątkowy bal studniówkowy. To wydarzenie długo wyczekiwane przez maturzystów z niecierpliwością, lekkim wzruszeniem i niepokojem. Jednocześnie życzę wszystkim tu obecnym udanej zabawy, oby mile wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować na długi czas, a nasze dzieci by tę studniówkę i całą naukę mile wspominały przez resztę swojego życia. Dziękuję i proszę o zabranie głosu panią dyrektor.
Dobry wieczór Państwu. Zacznę od przytoczenia słów mistrza Jana z Czarnolasu. Nic wiecznego na świecie, radość z troską się plecie. Po dwóch trudnych dla nas tygodniach nadszedł czas zabawy i radości. Bardzo się cieszę, że spotykamy się tutaj w dniu dzisiejszym. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych Państwa. Witam panią wicestarostę Małgorzatę Jalowską. Dziękujemy za przybycie. Witam również przedstawicieli grona pedagogicznego, nauczycieli, a przede wszystkim witam waszych wychowawców, pana Arkadiusza Wawrzyńczaka i pana Tadeusza Życińskiego. Panowie świetnie daliście radę odtańczyć poloneza. Jesteśmy pod wrażeniem, naprawdę. Brawa, brawa. I wreszcie witam Was, kochani, bo Wy jesteście bohaterami dzisiejszego wieczoru. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Było mi bardzo miło, że y, mogę uczestniczyć w tym wydarzeniu. Bal studniówkowy to jest pierwszy właściwie w waszym życiu taki oficjalny bal i uwierzcie mi, przed chwilą rozmawiałyśmy z panią wicestarostą, że to jest bal, który pozostanie na zawsze w waszej pamięci, w waszych pamięciach. Chciałabym, by ten bal Był dla Was szczególnym wydarzeniem i myślę, że to jest ten pierwszy moment, kiedy wkraczacie w dorosłość, bo od tego momentu zaczynamy odliczać czas do egzaminu maturalnego, prawda? Studniówka, czyli sto dni do egzaminu maturalnego, a po nim otrzymacie świadectwa dojrzałości. Wyjdziecie z tej placówki. Jedni z Was podejmą dalszą edukację na wyższych uczelniach, inni być może podejmą już pracę. Jakie decyzje podejmiecie, to będą Wasze wybory, jednak każdy z Was już wkroczy w dorosłość. Dzisiaj bawcie się. Życzę Wam, żeby ten wieczór, ta noc były dla Was niezapomniane. Dziękuję bardzo rodzicom za to, że zorganizowaliście Państwo ten bal, za to, że wybraliście Państwo dla swoich dzieci naszą placówkę. Mamy nadzieję, że będziecie nas wszystkich miło wspominać. A teraz mam, kochani, do Was takie pytanie. Przepraszam, ja się odwrócę tyłem. Jestem polonistą z wykształcenia. Na początku przytoczyłam słowa mistrza z Czarnolasu. Kogo miałam na myśli? Jan Kochanowski. Koleżanka wygrała dla Was y, pewną kwotę pieniędzy, byście nie musieli już na ZAiKS się składać. I jeszcze sobie pozwolę, będąc, będąc przy głosie, odczytać y, pismo skierowane do nas wszystkich od burmistrza Ożarowa, pana Marcina y, Majchra, który niestety nie mógł dzisiaj być, a z jakich powodów za chwilę to wyjaśnię. Dyrekcja, grono pedagogiczne, uczniowie Zespołu Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Ożarowie. Bal studniówkowy to niezwykła uroczystość wprowadzająca młodzież w dorosłe życie. Udział w balu poczytuję sobie jako szczególne wyróżnienie w mojej działalności samorządowej. Z przyjemnością wziąłbym udział w tak ważnym dla Was wydarzeniu. Niestety w tym czasie mam wcześniej zaplanowane służbowe spotkanie, którego nie mogę przesunąć na inny termin. Mam nadzieję, że spędzicie tę noc w atmosferze szampańskiej zabawy do białego rana, pełnej niezapomnianych wrażeń. Życzę, aby ten pierwszy bal był najwspanialszym i niezapomnianym w Waszym życiu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie, życząc powodzenia, wznoszę toast za udaną zabawę oraz pomyślnie zdany egzamin maturalny. Z wyrazami wdzięczności burmistrz Ożarowa Marcin Majcher. Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos?
Na wstępie bardzo dziękuję. Jestem zaszczycona, że mogę dzisiaj brać w tak wyjątkowym dniu właśnie w balu maturalnym uczestniczyć. Szanowne grono pedagogiczne na czele z dyrekcją, szanowni rodzice, drodzy uczniowie, maturzyści, życzę, żeby w tym wyjątkowym dniu zapadł do końca życia jako jedyny i niepowtarzalny. Bardzo dziękuję uczniom, rodzicom za zaufanie, które obdarzyliście Państwo grono pedagogiczne zespołu szkół w Ożarowie imienia Marii Curie Skłodowskiej. Gratuluję gronu pedagogicznemu, wychowawcom w sposób szczególny, bo to wy przez te lata opiekowaliście się i sprawiliście, że mamy dzisiaj przed sobą piękną, a przede wszystkim dobrze wykształconą młodzież. Życzę drogiej młodzieży zdania matury za sto dni, ale dzisiaj macie się bawić i zapamiętać ten bal do końca życia, bo to jest pierwszy, ale jeden z najładniejszych i najpiękniejszych bali. Wyglądacie cudnie. Wielkie brawa dla was. Dziękuję. Gratuluję serdecznie rodzicom. Patrzycie Państwo z, z troską, dumą, ze wzruszeniem i to jest oczywiste, bo patrzycie, jak wasze małe dzieci dzisiaj wkraczają w dorosłe życie z tanecznym krokiem i niech ten taneczny krok towarzyszy szczęśliwie wam do końca życia. Życzę wam szczęśliwych wyborów i samych takich pięknych dni. Wszystkiego dobrego. Bawcie się dobrze.
Jeszcze z tego miejsca chcielibyśmy całe grono pedagogiczne zaprosić na szampana i oczywiście nagródźmy jeszcze wielkimi brawami wszystkich wygłaszających dzisiejszą mowę. Także wielkie brawa dla was wszystkich. Grono pedagogiczne zapraszamy na szampana, a uczniów zapraszamy już powolutku, żeby zajmowali miejsca za stołami. My sobie tutaj po cichutku dla was pogramy. Później zrobimy sobie jakieś tam zdjęcia, wspólne oczywiście tutaj studniówkowe i zaczniemy ten bal.